Cześć. I co? Zdziwiony jesteś, że go wybrali? Liczyłeś na to, że go nie wybiorą? Chyba trochę naiwny jesteś. Przecież władzy się raz zdobytej nie oddaje. Idę o zakład, że za tydzień PiS nadal będzie miał 35% poparcia. I co? Też będziesz zdziwiony, no bo przecież ty na nich nie głosujesz. Ja na nich nie głosuję. Twoi koledzy w pracy nie głosują, twoja rodzina nie głosuje, więc kto? Może jak dzieci przyjdą do swoich rodziców po pieniądze na ratę kredytu, a rodzice powiedzą, że nie ma, bo im też jest ciężko, może przejrzą na oczy. Może trzeba dostać porządnie w dupę, żeby przejrzeć na oczy. Bo jeżeli normalne argumenty nie trafiają, to tylko jak bida zajrzy w oczy, to zaczną niektórzy szukać ratunku. Oby nie było za późno, bo przez 1,5 roku można jeszcze tyle zepsuć, tyle sprzeniewierzyć, tyle schrzanić, tylu, tylu można jeszcze wysłać w kosmos i tylu jeszcze można oszukać. Trzymaj się i nie bądź naiwny. Im nie można wierzyć.